Zbliżają się wakacje. Zbliżają się wakacje, zbliżają się wakacje, zbliżają się wakacje, zbliżają się wakacje, zbliżają się wakacje.
Hej, cześć, siemanko ziomeczki, ja jestem Miki R i e, chciałbym e, dograć nominację, bo zapomniałem, e, do Hot szesnaście e, i chciałbym e, nominować moich kolegów e, Jung Zizi e, do Hot szesnaście i chciałbym nominować e, Antoniego e, i chciałbym nominować e, Mateo i chciałbym nominować Furious Game Fire i chciałbym, i chciałbym nominować y, y, m, mi, mnie, Mniam i chciałbym y, nominować y, Ulek Ulek i chciałbym nominować i chciałbym nominować y, y, Igora i chciałbym nominować y, e, i chciałbym e, e, i chciałbym i chciałbym nominować e, e, i e, i to by było na tyle. A no i jeszcze zapomniałbym, e, chciałbym nominować e, Bartosza i jeszcze chciałbym nominować e, Lipka i jeszcze chciałbym nominować e, Marcela i jeszcze chciałbym nominować e, Wojtka i e, i to już chyba tyle będzie, to już chyba tyle.